Ej, Abera, co ty tam pakujesz?
No stary, pakuje pierwsze zamówienia Abra Team. Ale gościu, przecież jeszcze nikt nic nie zamówił. Łeee. Bądź pierwszy i już dziś złóż zamówienie na w w w kropka abra kropka y t. Każde zamówienie otrzymuje zdjęcie z autografem gratis. Każde zamówienie także otrzymuje dwie wlepki gratis. I spójrz na to opakowanie. w w w kropka abra kropka y t, pierwsza linijka w opisie.
Widzowie, we wczorajszym odcinku obiecałem wam, że zaczynamy ten film od legendarnego Stardropa. Takich legendary Stardropów w swoim życiu miałem może ze dwa, trzy, więc trzymajcie mocno kciuki, żeby tutaj nam coś dobrego wyleciało. Brawler, nowy brawler, nowy brawler, nowe przebranie. Natomiast nie będę ukrywać, mam max i jeżeli teraz mam mieć takie super wdzianko, no to to warto przetestować. Ale popatrzcie, mamy tutaj do odebrania jeszcze dwieście monet i powiecie, no dobra, ale te monety to tak trochę są ci niepotrzebne. No nie do końca. Dlatego, że ja teraz kasy nie mam praktycznie w ogóle. I gdybym chciał, słuchajcie, ulepszyć postacie, tak jak na przykład tutaj Colette, no to sami widzicie, no to jest beka. Natomiast w sklepie mamy tutaj do odebrania także, słuchajcie, prezencik. Popatrzcie, punkty mocy w postaci dziesięciu. Okej, może nie dużo, ale zawsze spoko. I tutaj jeszcze pięć kredytów do Stu. I może jeszcze dzisiaj uda nam się odblokować tego Stardropika za trzy tysiące trzysta pucharków. I widzowie, popatrzcie, mamy tutaj Stardropika jeszcze jednego. Rzadki, rzadki, rzadki. No niestety, jest tylko rzadki. Ale jak będą punkty mocy albo na przykład monety, to i tak będę zadowolony. Hej, dobra, bo te punkty mocy trochę nam zmieniają. Dzięki nim możemy ulepszyć tego kolesia, tego mitycznego brawlera z wczoraj. Ja bym chciał to zrobić, serio, bo nawet nie najgorzej mi się nim gra. Okej, widzowie, zaoszczędziliśmy kupę siana na kupowaniu tej skórki, bo mamy ją za darmo i dodatkowo do nawet nie najgorszego zadymiarza, którego kiedyś bardzo lubiłem, więc sprawdźmy, czy teraz Max będzie naprawdę hardkorowo O P, bo w teorii mogłoby tak być. Mamy tutaj, słuchajcie, już gościa, z którym można by się poklepać. Fajne w Max jest to, że to jest bardzo, bardzo szybki zadymiarz. Naprawdę, jakby on jest kolosalnie szybki i przez to, słuchajcie, bardzo ciężko jest mu przegrać, kiedy ma odpowiednio dużo życia, no nie? I jest odpowiednio blisko jakiegoś innego ziomala. To jest akurat bardzo, bardzo fajne. Widzieliście, podszedłem naprawdę blisko i gość nie miał za bardzo pytań. Let's go, jedziemy tutaj, słuchajcie, po kostki. Tu mamy kolejne kostki i mamy też kolejnego gościa. Wiem, widziałem go, widziałem go, widziałem go. Dobra, dostał strasznie mocno. Oj, strasznie wyrwał teraz chłop, więc można by go, słuchajcie, tam trochę pogonić, powiem szczerze, co? Ja bym go tam trochę pogonił, on w nas strzela, oczywiście, no dość dużo też H P zabiera, żeby nie było, ale ja nie wiem, czy to jest dobre, żeby z nim właśnie tak, no, on jest na mocny dystans, więc ja bym troszeczkę tutaj chwilę poczekał i raczej bym go przeatakował, no właśnie, jak on będzie chciał, o tak, na przykład byśmy go, słuchajcie, teraz dojechali, nice, nice.
Aha, no to siemano w takim razie. Łatwy winek. A wygrywanie w każdej grze jest łatwiejsze z bluzą Abra Team. Wejdź teraz i zamów, pierwsza linijka w opisie na w w w kropka abra kropka y t i bluzy są szyte w Polsce, a wszystko wysyłamy w dwadzieścia cztery godziny. Okej, natomiast my jeszcze jednego zadymiarza ulepszyliśmy, prawda? Więc warto go sprawdzić. Ja akurat tego Gina średnio lubię, na zasadzie, że on jest okej, on jest fajny. Ale czegoś mu brakuje, co nie? Na przykład do max myślę, że nie ma żadnego podjazdu, tak zero przecinek zero procent, więc to na pewno na spory minus, prawda? Być może, gdyby go jakoś bardzo mocno ulepszyć, to też inaczej by, słuchajcie, to wyglądało. Wierzę w to, żeby nie było. Wierzę w to, że on może być turbo genialny, natomiast na razie nie jest. Mamy tutaj dwie kosteczki, więc tymi dwoma kosteczkami już możemy, słuchajcie, czegoś tutaj szukać, no nie? Dobra, dobra, dobra. O kurde, ale mi przywalił teraz. Ej, teraz to naprawdę mi przywalił, ale dobra, ja mu też przywalę. Dobra, on ma już naprawdę, on ma naprawdę teraz lipę, słuchajcie. Musi sobie troszeczkę tutaj zorać, wiadomo, wiadomo, będzie mnie tutaj ciskał tym ulcikiem, ale ja się nie dam, słuchajcie, tak łatwo. Ja się mu tak łatwo nie dam. Okej, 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 dobra, pał, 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 dobra, okej. No nie, no on ma dziewięćset H P, naprawdę. Serio, ty uciekasz z dziewięćset, ajajajajaj, niedobrze, niedobrze, ale mamy go, w końcu, słuchajcie, mamy go. Kurde, ja, bo to jest Brock, prawda? Ten zadymiarz. Ja naprawdę nie lubię grać przeciwko Brockowi. On zawsze mi sprawiał sporo problemów. Ale dobra, jedziemy sobie tutaj na dół mapki. Nikogo tutaj, słuchajcie, nie ma. Co tu się dzieje? Dawajcie, pany, chodź tutaj ktoś. No naprawdę, bo... O! Kurde, no z El Primo to może być, słuchajcie, ciężko, ale oni się klepią, oni się klepią, więc ja powinienem, słuchajcie, na trzeciego właśnie się teraz bić i pał, pał, <laughs> ha, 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 ha. Pał, pał, pał to szybki strzał. No i spoko, ale powiedzmy sobie szczerze, tak totalnie szczerze, czy waszym zdaniem Max nie jest pięć tysięcy razy lepsza, zwłaszcza z tą skóreczką? Z takich mitycznych to mamy jeszcze Tarę, którą mi się dobrze grało, Charlie też mi się kiedyś dobrze grało, ale Colette to jest odkrycie roku. No dobra, z Colette, słuchajcie, jest tak, że naprawdę mi się ten brawler mocno spodobał. Mamy oczywiście do niego trzy skiny, ale to może trochę tam olać. Natomiast faktycznie ona dobrze bije. Serio, jakby totalnie bez beki. Podoba mi się to, jak ona tutaj działa. Podoba mi się to, że ja jeszcze mam tutaj sporo możliwości upgrade'owania tej postaci, bo ja ją wymaksowałem tam, wiecie, no tylko nie wiem, o kilka leveli, pokroju sześć, coś w tym stylu, więc naprawdę jeszcze jest duże pole manewru, naprawdę spore. Dobra, tutaj słuchajcie, są goście, więc na nich trzeba uważać. Dobra, okej, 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 okej. Wezmę sobie tego, słuchajcie, e, gadżecika, gadżecika, gadżecika. Kurde, czy on naprawdę mi właśnie ucieka? Czy on właśnie mi, słuchajcie, ucieka? Ja cię kręcę! A jak oni tak uciekają, to mnie to strasznie irytuje, naprawdę, strasznie mnie to wkurza. Ale dobra, ja sobie to... O nie, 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 bo on tutaj a, jakąś specjalną moc mi tutaj wali. Dobra, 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 dobra. Oj, wyrwał! Wyrwał potężnie teraz. O nie, bo jego ziomek się jeszcze tutaj zrespił, więc teraz to trzeba na nich uważać. Trzeba na, podwójnie na nich uważać. Dobra, on ma tysiąc, słuchajcie, on ma tutaj tysiąc, więc ciśniemy go, słuchajcie. Podejdziemy, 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 podejdziemy do niego. Dobra, walnę go tam. Okej, nie wyrwał aż tak, jakbym chciał. Okej, tutaj znowu, no wiecie, ja potrzebuję tutaj mojego kompana, żeby było mi trochę łatwiej. A, dawaj, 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 teraz nice, nice, nice. Jak ich zaszliśmy z obu stron, to wiadomo, że będą mieli totalnie większą lipę.
I dawajcie, bo zostały jeszcze tutaj y, drużynki, no nie? Dobra, tutaj słuchajcie, koleś ma naprawdę loła. No dziewięćset, naprawdę. No okej, on sobie zrobił takiego ulcika, że sobie uciekł, ale teraz go dojedziemy. Dobra, został dojechany. Nie! Tu jest jeszcze jeden! Ej, nie zauważyłem go w ogóle! Nice! Jeszcze tutaj na jednego ciosa został trafiony gość. No i ja w tym momencie, słuchajcie, wracam, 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 wracam. Mamy tutaj, słuchajcie, kosteczkę. Gość sobie tutaj zorał, no nie? Ładnie, pięknie. Okej, dobra, dobra, dobra. Ja nie chcę tutaj zginąć, żeby nie było. O nie, on mnie przyciąga, on mnie przyciąga, przyciąga mnie, przyciąga mnie. Dobra, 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 dobra. Uciekamy w takim razie, uciekamy, uciekamy, słuchajcie, jak najdalej się tylko da, bo tutaj naprawdę mam zero życia. Słuchajcie, mam totalnie, totalnie zero życia. Dobra, kolejnego mniej, kolejnego mniej, jeszcze jednego mniej i teraz jest wielkie starcie. Ja niestety, słuchajcie, nie jestem w stanie jakoś mega pomóc, ale jednego rozwaliłem i drugiego jeszcze mamy z ulcikiem. I dodatkowo misyjka. A żeby tego było mało, to Star Dropik. I może tym razem będzie coś więcej niż tylko rzadki. Zobaczmy to, uwaga, no niestety jest tylko rzadki. Szkoda, szkoda, mogło być lepiej, ale pięćdziesiąt monet i tak fajnie. Na pewno w tym odcinku będziemy mieli tutaj losowego Star Dropa, więc to mnie pociesza. No i chyba zrobimy te pucharki, co? Okej, teraz z kolei wziąłem Leona. Słuchajcie, nasz najlepszy brawler. I pytanie, czy jesteśmy w stanie to potwierdzić, że on jest faktycznie najlepszy. No na pewno, słuchajcie, jest wymaksowany. No popatrzcie, jak on bije. <laughs> O, wow! Dobra, on naprawdę mocno bije. Z tym, że wiadomo, że z nim będziemy trafiać też na cięższych przeciwników. I to tak odczuwalnie cięższych, no nie? Więc jakby warto, warto o tym pamiętać. Dobra, teraz tak, dojeżdżamy, słuchajcie, tego kolesia. Okej, okej, na blisko, na blisko, na blisko go. Dobra, dobra, pał, pał, pał. Okej, dobra, nie mogłem się ruszyć, słuchajcie, co było dość ciekawe, muszę przyznać, ale słuchajcie, tą Piper dociśniemy, dociśniemy ją, dociśniemy ją, dobra, dobra, została dojechana, została dojechana, więc całe szczęście, ale naprawdę nie mogłem się ruszyć, to było strasznie porąbane. Dobra, mój ziomal, słuchajcie, wróci, więc ja poczekam, aż on wróci, żeby dopiero, okej, i teraz mu się naładują też kostki, co nie? Widzicie, a inteligentnie, co? Mogłem je rozbić wcześniej, ale dobrze, żeby on miał trochę tych kosteczek, więc lepiej było poczekać, lepiej naprawdę było poczekać. Oj, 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 nie wiedziałem, że oni są też tutaj. Dobra, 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 jak on by tutaj podszedł, to ja bym go od razu walnął, ale tutaj się zrespił jeszcze kolejny. Nie warto, słuchajcie, aż tak się podpalać, warto to zrobić, słuchajcie, na spokojnie, na spokojnie. Trochę ich obiję, trochę ich po po pomogę tamtym, chciałem pomóc tamtym trochę, no nie? Mam jeszcze Lizaka, więc Lizak też spoko, dobra, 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 jednego rozwalimy tutaj. Dobra, okej, okej, uciekam na ulcie, uciekam na ulcie, gość miał totalnie zero, totalnie zero, nice! Mam go, ale mój ziomek, słuchajcie, znowu sobie tutaj padł, więc ja pozbieram sobie tutaj to. Dobra, tutaj pouderzam, żeby troszeczkę im poprzeszkadzać chociaż, no nie? Chociaż troszkę. Dobra, teraz poczekam na atak. Poczekam, poczekam, poczekam. I tu, słuchajcie, widziałem Edgara. Tu widziałem Edgara, więc dobrze było... Już se poszedł. Już se poszedł Edgar. Spoko, spoko, spoko. To poczekam na atak naładowany. Dobra, i wtedy będzie można, słuchajcie, w nich się wbić, bo nie warto, słuchajcie, z nimi się tak klepać, tylko warto by było na trzeciego. Dobra, jednego... Oj, myślałem, że go rozwalę. Ale, ej, dobra, to było ciekawe, że go nie trafiłem. No ale spoko, niech będzie. Oni też ewidentnie, słuchajcie, czekają, żeby wbić się na trzeciego.
Więc nie ma co. Tutaj na dół, słuchajcie, zejdziemy. Tutaj widziałem na dole gościa. Ewidentnie, słuchajcie, widziałem go tutaj na dole. On się tutaj respi, więc można by, słuchajcie, to wykorzystać. Dobra, dobra, dobra. Mocno uderzyli. Mocno, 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 mocno. Ja tam też troszeczkę przeszykuję tego ataku. Dobra, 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 dobra. Coś tam znowu wyrwał. Okej, spoko, spoko. Zrobię lizak w takim razie, słuchajcie. Lizak nam na pewno mocno pomoże. Dobra, tam też bije, tam też bije. Ale sami widzicie, te gierki na tym poziomie są już naprawdę, można przyznać, że wymagające. Naprawdę, nie ma co jakby ukrywać. To już jest wymagający poziom. Dobra, dobra, oni są mega pobijani, mega, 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 dobra. O, do, docisnę ich tam. Nie docisnąłem go. Dobra, tego Edgara tam trzeba, słuchajcie. Wygramy to, wygramy to na lejciku, dobra, jednego mamy. I teraz jest wielkie starcie, oni mają zero, oni mają zero, oni mają zero. Dobra, jednego mamy. Robię lizak. Nice. Nice. Ej, to była jedna z ciekawszych gierek, jakie w ogóle zagrałem w swoim życiu. Serio. Dobra, pucharków brakuje nam tutaj siedemnaście. Tu jeżeli chodzi o expa, brakuje nam dwieście z haczykiem. No dobra, teraz gramy w starcie w trybie duo, ale na totalnie zmodyfikowanej mapie, więc tu może być... Oj, bardzo dziwnie. Widzę, że gramy przeciwko Loli na przykład, więc może być serio mega, mega ciekawie. Okej, pytanie... O, tu jest za nami w ogóle koleś już. Dobra, klepiemy go, klepiemy go w takim razie, klepiemy. Dobra, mam go, mam go, słuchajcie. Jednego mamy rozwalonego. A, idziemy dalej w takim razie, słuchajcie. Tutaj widziałem, w tych krzakach widziałem, słuchajcie, kolesia, więc klepię go, klepię go, klepię go, klepię go. A, dobra, on był na samym końcu już tam, na samym końcu. Akurat z tym kolesiem nie lubię się za bardzo klepać, powiem szczerze, ale może sobie poradzimy, może to, słuchajcie, ogarniemy. O, tu jest ziomek, tu jest, słuchajcie, jest ziomek, dobra, to co, ciśniemy go, ciśniemy go, dawaj go, dawaj go. O, let's go, tym Leonem naprawdę da się dobrze kogoś porozwalać. O nie, o nie, nie widziałem tego ziomka. Na całe szczęście mamy, słuchajcie, w tym momencie powrót, więc tego Miko można by tam spróbować docisnąć trochę. Ajajaj, dobra, tu się odrodził, słuchajcie, jego ziomal. Dobra, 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 ciskamy go, ciskamy, on ma pięćset H P, nice, został dojechany, więc tyle dobrego. I co, lecimy, słuchajcie, lecimy. Gdzie oni są? Gdzie są ci? O, tutaj fajnie tą wiązką dał, bo przez to widzimy, że słuchajcie, to akurat nikogo nie było. Natomiast mogą być w tym miejscu. Nawet są, słuchajcie, nawet są, dobra, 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 cisnę. Ajajaj! zero H P kościowi zostawiliśmy, a on i tak se uciekł. A, niezłe to było, naprawdę niezłe. Dobra, teraz przed tym Dynamike'iem warto uciekać, bo jak on przywali tą laską dynamitu, to potem średnio jest to zbierać, no nie? Dobra, słuchajcie, okej, okej, ja sobie tutaj uciekam, ja sobie tutaj ewidentnie uciekam, dobrze, dobrze, dobrze. Najważniejsze, żeby mój ziomal wrócił, co nie? Ale w tym trybie coś czuję, że słuchajcie, może nie udać nam się wygrać. Naprawdę tutaj, słuchajcie, może być ciężko, bo tu jest bardzo, bardzo grube wyzwanie. Naprawdę, to jest bardzo grube wyzwanie. Uciekam, słuchajcie, na ulcie. Okej, na całe szczęście mój ziomek wróci. No, niestety. No dobra, my musimy jak najszybciej nabijać te pucharki, więc żeby się odkuć, zagramy sobie zbiory klejnotów, ale tutaj, oho kurde, dwóch mitycznych, jeden legendarny, no to może być trudne, to może być, słuchajcie, naprawdę trudne, ale zobaczmy, jak to wyjdzie, zobaczmy, może będzie fajnie, może, słuchajcie, nie. O dobra, tam gość, o, ten Byron ma zero, nice, ej, ale asystę dobrą dałem, słuchajcie, zdrowiusieńką asystę dałem, przyznam szczerze, fajnie, fajnie się z tym czuję. Okej, mam jeden klejnot, tutaj, słuchajcie, jest Charlie, więc tą Charlie można by tam delikatnie ciapnąć. Okej, teraz poczekam na załadowanie ataku i słuchajcie, bym wtedy też tego Leona spróbował przy... No właśnie, ja bym go tam... No dostał delikatnie, ale już byłem za daleko, no nie, żeby powiedzieć, że dużo dostał. Okej, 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 dobra, tu jest ten Byron, słuchajcie. O, nie zabrał mi tego Byrona!
Kurde, szkoda, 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 szkoda. Tu natomiast, słuchajcie, z Charlie na bardzo blisko. Dobra, ona ma, ona ma jeszcze sporo H P, więc ja sobie uciekam. Ja sobie tutaj właśnie, słuchajcie, ucieknę i tą Charlie bym... Oj, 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 dobra, to są, słuchajcie, te spiderki. Niedobrze, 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 je trzeba akurat dojechać. Okej, można postawić, słuchajcie, tutaj lizak i tutaj tą Charlie by do... No niestety, nie! No kurde! To miało, słuchajcie, być prostsze! A to nie jest proste w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Tutaj trzeba, słuchajcie, ewidentnie ich podjechać. Bardzo dużo klejnotów tutaj akurat leży, więc tą Charlie tutaj docisnę i słuchajcie, spadamy z tymi klejnotami. Spadamy ewidentnie. Mamy teraz przewagę, więc utrzymajmy to, utrzymajmy, utrzy-, utrzymajmy. Dobra, tego Leona można tutaj naprawdę mocno uderzyć. Okej, wyrwał na tyle, że powinien troszeczkę chociaż od nas odejść, no nie? Na te ileś sekund, słuchajcie, powinniśmy dać radę. Dobra, mam jednego. Teraz tego Leona bym spróbował, słuchajcie, przycisnąć. No nie, no nie, on, zabra, on zabiera nam klejnoty. Ale, ale gość. Ale gość, ale katastrofa, słuchajcie. Oni teraz mają odliczanie. Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Dobra, słuchajcie, trzeba ich tutaj cisnąć. Tutaj, słuchajcie, ten Byron ma. On ma trochę tych klejnotów. Dobra, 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 dobra. Tutaj mają dużo. Dobra! Dobra, wyrwali, wyrwali, zbieramy. Teraz my będziemy mieli odliczanie. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, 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 jestem przygotowany, słuchajcie, jakby tutaj ta Charlie podeszła, to właśnie, nawalamy, nawalamy. Dobra, okej, utrzymaj się z tymi klejnotami. Wariacie, utrzymaj się z nimi. Tylko tyle, tylko to się liczy, słuchajcie. Dobra, i teraz tak. Nie, uciekam na ulcie, uciekam na ulcie. Regeneruję się. Dobra, wygramy to. Nice, ale to nie było aż takie S. No dobra, słuchajcie, musimy narobić pucharków, więc starcie w trybie duo to jest na pewno dobre rozwiązanie. Widzę, że mamy tutaj Spajkiego, mamy Miko, no mamy Bo. Akurat Bo to jest cienki, co? No więc olać go, olać go, olać go. Dobra, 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 dobra. Ciśniemy, słuchajcie, sobie tutaj pod kolejne kosteczki, no nie? To się na pewno, słuchajcie, przyda. Mając już dwie kostki, na pewno można kogoś atakować, no nie? Na pewno komuś można zrobić tutaj lipę, więc dawajcie. Lola ewidentnie biega dużo wolniej od na przykład Max i to jest słabe, to jest ewidentnie, słuchajcie, słabe. Dobra, gość ma dziewięćdziesiąt K P, nie? dziewięćdziesiąt, dobra, czyli tak, dojedziemy go tutaj, dawaj, do, no, do, no kurde, weź go traf, dobra, no ja cię kręcę, co to było? Co to było, że ja nie mogłem go, słuchajcie, w ogóle trafić? Tutaj Kolo, słuchajcie, zaraz też będzie do pyknięcia, dawaj go, do... oj, dostał mocno, zostanie rozjechany na pewno, ale pytanie, czy ten tutaj zaraz nas nie dojedzie, bo on ma pięćset H P! No nie, no przez to, że on jest taki szybki, to nie dojedziemy go. Ma pięćset H P miał, no, a teraz już ma cztery koła. No dobra, to, to teraz to już bez znaczenia. Niby osiemset, ale no też nie jest jakoś super łatwo, więc dawaj go, dawaj, no dawaj. O nie, bo tu się zrespił ziomal, tu się zrespił ziomal, to niedobrze, słuchajcie, to niedobrze, to niedobrze. Trzeba, słuchajcie, uważać w takim razie, trzeba naprawdę tutaj ewidentnie uważać. Dobra, lecą takie jakieś dziwne pypki. Dobra, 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 podchodzimy czy nie, podchodzimy czy nie, podchodzimy czy nie. Okej, tutaj widzę, że jeszcze z kimś innym się klepie mój gość. Dobra, dobra, to ja bym tutaj spróbował. O, uderzyłem tego Spajkiego troszkę, tutaj tego też troszeczkę walnęliśmy. No, ten Spajki ma naprawdę mało życia, więc to jest do zrobienia. O, Miko rozwaliliśmy. Mamy tego Miko, słuchajcie. Idę w takim razie...
Po Power Cube. Dobra, Spajki został rozwalony. Ale ja nie mam żadnego Power Cube'a, więc słuchajcie, mamy totalną lipę. Chociaż mam ulta, więc ten ult może mi naprawdę teraz mega pomóc. Dobra, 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 aj, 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 jeszcze gdybym kogoś trafił tym ultem, to byłoby perfekcyjnie, co? Dobra, no fajnie, teraz to ulta już w ogóle nie mam, więc trochę lipa, ale tutaj, słuchajcie, jest ten gość, dobra, mamy go, mamy go, mamy go. Tutaj są kolejni, dobra, też, też go mocno uderzyłem. On ma naprawdę loa, on naprawdę ma loa i teraz ten Spike. Nice, nice, nice. No kurde! Ale przynajmniej wygrywamy. No dobra, mamy Star Dropika, więc fajnie. O, bardzo rzadki, bardzo rzadki znowu, bardzo rzadki. No to co? Monety czy punkty mocy? Ja bym poprosił monety. No, poproszę monety. <sighs> Zawsze dostanę to, czego nie chcę, nie? Natomiast tutaj mamy, słuchajcie, Star Dropa i zaraz go odbierzemy, ale ja zmieniam postać na max. Bardzo mi przykro to mówić, ale niestety Lola już nie dowozi tak, jak myślałem, że dowozi. Więc co? Odbieramy sobie tego Star Dropika i tutaj proszę, żeby było coś dobrego. No, mityczny to bym bardzo chciał, ale chociaż epicki, no nie będzie epickiego, będzie rzadki. No to chociaż może te monety, co? Akurat monety... Ej, to są jakieś jaja. Nie, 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 widzowie, ja nie zostawię tak odcinka, że przegrywam. <laughs> Co? Nie. Mamy tutaj Spike'a, mamy Gryfa, słuchajcie, ale ja to idę wygrać. Ja idę, słuchajcie, zakończyć odcinek wygraną. No nie ma innej opcji. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Zrobimy sobie tutaj kosteczkę, wiadomo. Jedna kosteczka już tutaj śmiga. Dawaj, zrobimy od... O, pan Stio tutaj jest. No to go można by troszeczkę przywalić, co nie? Dobra, jeszcze odbierzmy tutaj tą kosteczkę. I dawaj, jednego mamy rozwalonego jako duo, więc tego jego ziomka by się przydało przeatakować. On będzie gdzieś tutaj właśnie z tej strony. O nie, tu, tu są inni, tu są inni. To tak nie podchodzę samemu. Nie ma w ogóle szans, słuchajcie. To trzeba zrobić inteligentniej. To trzeba wrócić do mojego ziomka i wtedy zaatakować, słuchajcie, jakoś razem, bo naprawdę innej opcji to nie ma. Dobra, tutaj są te wybuchające pierdy. Nie lubię strasznie tego, jak tutaj są takie wybuchające pierdy. Okej, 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 dobra. I teraz, teraz można spróbować. Aj! No niestety, nie, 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 tak to, tak to nie pyknie. Dobra, tutaj słuchajcie, w niego można poładować trochę. Dobra, aj! On ma sto sześćdziesiąt H P. Ten ma czterysta, ale też został rozklepany. Dobra, respimy się i teraz słuchajcie, kosteczki zbieramy, żeby trochę tych power cube'ów chociaż mieć, no nie? Bo inaczej to naprawdę kaplica. Dobra, gość tutaj, słuchajcie, o! Mocno dostał, mocno, bo on ma tylko tysiąc czterysta H P, więc to jest, słuchajcie, do zrobienia. To jest teraz do walnięcia. Okej, okej, tylko trzeba to zrobić w miarę inteligentnie. O! Mam go, ale dostał w ryja. Ale dostał teraz. Dobra, ten też mocno dostał. Okej, dobra, dobra, dawaj go, dawaj go. O, ho, ho! Pięknie, słuchajcie, on ma czternaście power cube'ów, mój ziomal, więc musimy to wygrać, słuchajcie, już nie ma innej opcji. Teraz już tylko spajki został, tylko spajki. O kurde. No ja bym też chciał przeżyć, tak się składa, nie? Żeby nie było. Dobra, słuchajcie, od dwóch stron go zajdziemy i wtedy... No właśnie. Dobra, dawaj, rozwalamy tego kruka, rozwalamy tego bo, rozwalamy tego e, Pepe pana.
Baka. Dobra, dawaj kosteczki, zrobimy sobie najpierw kostkę. Okej, jedna kosteczka już jest. Dawaj, od razu ciśniemy kolejną i zaraz jeszcze jest jedna, więc już w ogóle całkiem fajnie. Dobra, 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 kolejne kosteczki, dobra, są już trzy. To co, idziemy kogoś tutaj przeatakować? Można by, albo tą właśnie sobie wziąć, no nie? Pytanie, czy właśnie atakujemy kostki, czy atakujemy ludzi? No skoro są już cztery kostki, to może spoko, no nie? O, tutaj jest ośmiobitowiec chyba. To go wypadałoby, słuchajcie, trochę pounikać. Okej, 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 dobra. Mamy tutaj, ej, co tu się w ogóle zadziało, słuchajcie, dobra, rozwalamy tego ziomka. Ile my mamy teraz, słuchajcie, tych kostek? Kurde, ja mam tego osiem. Nieźle. Nieźle, to to mi się podoba, to mi się naprawdę, słuchajcie, podoba i w takim razie spróbuję właśnie tutaj podejść tak, żeby trochę poprzeszkadzać. Dobra, pał, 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 nice, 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 mamy, mamy dziewięć kostek. Jedziemy, słuchajcie, tego nie można przegrać z dziewięcioma kostkami, po prostu nie można. Dobra, dawaj tego kruka, nice! Eee, co tu się wydarzyło właśnie? To trochę nie wiem, słuchajcie, to było trochę dziwne. Okej, okej, myślałem, że mój ziomek nie żyje, ale jednak okazuje się, że żyje, więc ciekawie. Dobra, dawaj, atakujemy, atakujemy, atakujemy. Dobra, jednego mamy, jednego mamy. To jeszcze jeden został, słuchajcie, w tym momencie. Okej, idę po, idę po kostki, idę po kostki, idę po kostki, idę po kostki. Mam piętnaście kostek, słuchajcie. O czym my w ogóle mówimy? Tylko że ich jest dwóch, więc ja też wolałbym, słuchajcie, tutaj chwilę pouważać. No nie? Dobra, dobra, dobra. Mój członek zaraz tutaj wróci. Dobra, tutaj, tutaj jest, słuchajcie, ta maszyna. Dawaj, rozwalmy tą maszynę. Nie ma co w ogóle, słuchajcie, się z nią bujać. I teraz atakujemy, słuchajcie, piętnaście power cube'ów. To jest sporo. Dobra, kruka nie ma. Wiadomo. I teraz, słuchajcie, ten gość jeszcze został, ale ja nie chcę zginąć z tymi power cube'ami. Jakby to jest dla mnie, to jest dla mnie teraz totalnie kluczowe. Dobra, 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 dobra. Bigo, bigo, bigo. Dobra, dojeżdżany jest. Mamy to. Let's go. Nice, kolejne expy.